Ło, jaki szybki skubany. Hej, hej, hej. Samce takich obcążnic są nie praworęczne, ale prawopenisowe. Obcążnica nadbrzeżna. Ta nazwa prawdopodobnie nic wam nie mówi i w zasadzie nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ bohater główny dzisiejszego odcinka jest owadem bardzo skrytym o nocnym trybie życia i w naturze spotykany jest względnie rzadko. Żeby uchylić rąbka tajemnicy, będziemy mówili o skorkach czy też szczypawkach. I dokładnie tak, chodzi mi tu o te podłużne, szczypiące owady z kleszczami na tyłku, które mają dość niechlubną opinię wśród ludzi. Jeśli śledzicie mój kanał, to doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, że dosłownie parę tygodni temu opublikowałem film o skorku pospolitym. I pod tym filmem zbiegli się marudy, niszczyciele dobrej zabawy i mówili: ło panie, to już było, nudy, skorki były w zeszłym roku, daj coś pan nowego. No więc żeby znowu nie było, że przychodzę do was z tym samym nudnym skorkiem pospolitym, to poszedłem o krok dalej i pokażę wam dzisiaj największego polskiego skorka. Co więcej, przetestuję jego uszczypnięcie i postaram się odpowiedzieć wam na pytanie, które prawdopodobnie zadaje sobie wielu mężczyzn, czy wielkość ma znaczenie. Skorki to względnie nieduży rząd owadów, który na całym świecie liczy około 2000 opisanych gatunków, z czego w Polsce możemy ich znaleźć tylko i wyłącznie 4. Więc w Polsce pod względem różnorodności gatunkowej skorków jest, że tak powiem, bieda. Co nie oznacza jednak, że nie mamy tutaj czegoś ciekawego. Najprawdopodobniej wszyscy kojarzymy tę popularną szczypawkę, czyli skorka pospolitego, czyli bohatera głównego dwóch poprzednich odcinków, czyli najbardziej rozprzestrzenionego w Polsce skorka. To, że jest najbardziej popularny, wcale nie oznacza, że jest on największy. I tutaj właśnie wkracza obcążnica nadbrzeżna. I tutaj muszę podziękować Agnieszce, mojej znajomej, która przytargała tego oto osobnika prosto z pustyni błędowskiej. Powiem wam, że na tle zwykłych skorków obcążnica nadbrzeżna, czyli labidura riparia, robi kosmiczne wrażenie. Ona jest przynajmniej dwa razy większa niż takie zwykłe skorki, jest dużo bardziej masywna, no i przez to swoje jasne ubarwienie ona też wydaje się trochę bardziej obrzydliwa. Tenże skorek jest według aktualnego stanu wiedzy największym w Polsce występującym skorkiem, gdzie długość ciała dochodzi według niektórych źródeł do około 3 cm, plus jeszcze kleszcze, które też są dużo większe od skorka pospolitego i mają około 1,5 cm u bardzo dojrzałych samców. Bardzo podobnie jak to ma miejsce w przypadku innych gatunków, u tego skorka również występuje dymorfizm płciowy i tutaj mam szczęście, bo osobnik, który akurat u mnie się znajduje, to samiec. Skąd to wiem? Ponieważ na tych kleszczach ma w środku ząbek. Samice nie posiadają takiego ząbka i ich kleszcze są sporo mniejsze oraz mniej więcej proste. U samców, jak sami widzicie, są zagięte. Co do życia tych skorków, to tutaj sytuacja w zasadzie niewiele się zmienia w porównaniu do ich kuzynostwa. Czyli te skorki również składają jaja w wydrążonych przez siebie tunelach, tylko uwaga, jako że są to skorki, które bardzo często można znaleźć na piasku. No ten został znaleziony na pustyni błędowskiej, więc pustynia piasek. I to jest fakt, ta nazwa obcążnica nadbrzeżna wcale nie jest przypadkowa. Te skorki potrafią kopać zarówno w suchym, jak i mokrym piasku. Są bardzo często znajdowane na wydmach oraz w ogóle na terenach piaszczystych.
No i jako że jest to gatunek raczej ciepłolubny, czyli lubi ciepełko, no to częściej można go spotkać na południu Polski, chociaż oczywiście na północy również osobniki się zdarzają. Dokładnie tak samo jak przy innych skorkach, samica tutaj również składa jaja, którymi co więcej potem się opiekuje i czasami dochodzi nawet do tego, że taka samica potrafi bronić jaj przed przedstawicielami jednego i tego samego gatunku, czyli chociażby przed innymi głodnymi obcążnicami. I taka samica jest w stanie naprawdę dużo poświęcić dla swoich jaj, nawet własne życie. Z jajeczek wylęgają się nimfy, które przechodzą 4 albo 5 wylinek, no i potem stają się dorosłą obcążnicą. Fun fact, te skorki również latają i to jest dosyć przerażające, bo jednak zwykły skorek nie robi aż takiego wrażenia w locie jak to. No ale tak, mają w pełni rozwinięte skrzydła zdolne do lotu, które są schowane pod pokrywami skrzydłowymi i tak samo jak ma to miejsce w przypadku innych skorków, mechanizm składania i rozkładania tych skrzydeł to jest dzieło matki natury, nie? To jest po prostu niesamowita, chciałem powiedzieć technologia, ale niesamowita technika i te skrzydła muszą zostać złożone jak harmonijka, żeby zmieściły się pod tymi pokrywami. Te skorki są zasadniczo drapieżne, one polują na jaja i larwy mniejszych owadów, ale w przypadku niedoboru pożywienia, co już zresztą wiecie, potrafią się posilić i własnym potomstwem oraz potrafią być kanibalami. To znaczy mogą zeżreć innego skorka. Ja na cele eksperymentu dałem temu skorkowi karaczana tureckiego, czyli bardzo popularną karmówkę, którą karmię tutaj swoje pająki i słuchajcie, zeżarł go praktycznie w całości. Więc z wykarmieniem takich zwierzaków nie ma zasadniczo większego problemu, szczególnie że są ludzie, którzy je hodują, rozumiecie to? Normalnie takie skorki są możliwe w hodowli, wystarczy dać im piaszczyste podłoże, może jakąś roślinkę i one sobie poradzą. Plus oczywiście pożywienie i w efekcie takie skorki można sukcesywnie rozmnażać w niewoli. To teraz pora na ciekawostki, których mam dla Was aż 5 i wszystkie związane są z obcążnicą. Po pierwsze, wiecie już, że ten gatunek występuje w Polsce, ale gdzie jeszcze? Otóż okazuje się, że jest to gatunek tak zwany kosmopolityczny, czyli występuje na praktycznie całym świecie, poza tymi najzimniejszymi regionami, no i szczególnie chętnie występuje w tropikach, ponieważ lubi ciepełko, jak już wiecie, także tropiki są dla niego idealnym środowiskiem. Po drugie, zapewne możecie się domyślić, do czego skorki używają tych swoich strasznych szczypiec. No oczywiście do obrony, ale okazuje się, że to nie jest jedyna ich funkcja, bo używają ich również w czasie kopulacji, w czasie zalotów czy też godów, w czasie składania skrzydeł, rozumiecie, to one pomagają sobie odwłokiem i właśnie kleszczami, żeby złożyć poprawnie skrzydełka, no i oczywiście jeszcze do potencjalnego przytrzymywania swoich ofiar. Po trzecie, w przyrodzie zachodzi ciekawa korelacja pomiędzy obcążnicami a mrówkami. Zarówno obcążnice polują na jajka mrówek, jak i mrówki polują na jajka obcążnic. Natomiast zdaje się, że obcążnice mają większy wpływ na mrówki, ponieważ gdy liczba obcążnic w środowisku rośnie, to liczba mrówek maleje, a w drugą stronę to tak nie działa. Po czwarte, jeśli zastanawiacie się, co zimą dzieje się z takimi na przykład obcążnicami, no to jeżeli strzelacie, że one giną, to pudło. Otóż takie obcążnice zimują pod ziemią i w przeciągu roku mają tam 2-3 pokolenia i właśnie to ostatnie pokolenie zagrzebuje się w ziemi, żeby przezimować do wiosny. No i piąta ciekawostka, wydaje mi się najlepsza i od której mi trochę mózg wybuchł.
Jak wiecie, człowiek jest albo praworęczny, albo leworęczny, albo ewentualnie z rzadka oburęczny. No i znakomita większość populacji jest praworęczna. To teraz wyobraźcie sobie, że samce takich obcążnic są nie praworęczne, ale prawopenisowe. A dzieje się tak dlatego, że one nie mają jednego, a dwa penisy i co więcej, jeden z nich zazwyczaj jest dominujący, a w 90% populacji właśnie prawy penis jest dominujący i prawdopodobnie ma to związek z budową spermateki u samicy. I szczerze, ja też byłem zdziwiony, jak się o tym dowiedziałem. No ale dobra, pitu pitu, przejdźmy do wielkiego finału i sprawdźmy, czy taki skorek potrafi mocniej uszczypnąć niż zwykły skorek. Podejrzewam, że tak. No i robimy taki myk. Tutaj jest nasz bohater główny, zagrzebany w piachu i nie widać cęgów, ale jak sobie go tak złapię troszkę. Ło, jaki szybki skubany. Hej, hej, hej. Nie wiedziałem, że one są takie szybkie. Ło, panie, hopie. Kaj leziesz. Boże. No i spadł, dobra. Udało się go jako tako okiełznać, nazwijmy to. No albo i nie. Dobra, złapałem go. No i teraz testujemy. O, coś już tam poczułem, powiem wam. No, szczypie mocniej, powiem wam, serio. I to tak, no, dość potężnie. Znaczy nie przebije skóry, ale ma ścisk. Auć. No, to było dosyć nieprzyjemne, ale faktycznie, kurczę, na tle zwykłego naszego skorka to, no, potrafi co nieco. Fajnie.
Cóż, siły ma zdecydowanie więcej niż skorek pospolity, ale będąc szczerym, spodziewałem się mocniejszego uszczypnięcia i tutaj też jakieś komentarze widziałem, że obcążnice potrafią się do krwi doszczypnąć, ale wydaje mi się, że to też jest jakieś nieprawdziwe, no bo to jest naprawdę duży samiec, bardzo wyrośnięty. I w sumie nic szczególnego się nie stało, to było dosłownie no, lekkie uszczypnięcie. Dajcie znać w komentarzu, czy mieliście tę nieprzyjemność lub przyjemność spotkania takiego wielkiego skorka gdzieś na plaży, czy właśnie na pustyni Błędowskiej, czy w jakimkolwiek innym miejscu. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym materiale. Hej!